Matura próbna rozszerzona z grudnia z 2022 roku, zadanie trzecie dowodowe z algebry. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej x oraz dla każdej liczby rzeczywistej y spełniających warunek x plus y jest większe równe 1, prawdziwa jest nierówność x do trzeciej plus 2xy plus y do trzeciej jest większe bądź równe x kwadrat, dodać xy razy x plus y, dodać y kwadrat. Dobra, dowód. Także trzeba tutaj ewentualnie się bardziej skupić, jak to zawsze przy dowodach, nie? Dobra, pierwsze co bym zrobił to tak, bo te założenia no nie są takie oczywiste. Czy ja bym sobie zrobił tutaj gdzieś z boku, żebyśmy na to spojrzeli. Nasze założenia w tym zadaniu to jest to, że x plus y ma być większe bądź równe 1. Dobra, ja bym to założenie od razu przekształcił w taki sposób, żeby mieć 0 po prawej stronie, będzie łatwiej patrzeć, bo będziemy wiedzieć, że dane wyrażenie związane z x i y będzie zawsze dodatnie. Może być to rzeczywiście nam ułatwiające rozwiązanie tego zadania. Czyli tu byśmy dostali x plus y, minus 1 ma być większe od zera. O, dobra, ja to sobie podkreślę, bo to jest nasze przekształcone założenie, my z tego możemy skorzystać. Dobra, pierwsze co, takie tego typu nierówność do udowodnienia, no to wszystko na jedną stronę bym tutaj proponował zrobić. I mamy tak, x do trzeciej, dodać. Wiecie co, ja to może ułożę w ogóle to w innej kolejności, bo tak te trzecie potęgi to fajnie by było, jakby było obok siebie. Może nam będzie łatwiej coś zauważyć. Dodać 2xy i teraz tak, minus x kwadrat, ja już to wymnożę ze sobą, xy razy x, to będzie minus x kwadrat y, dobra, i xy razy y to będzie xy kwadrat, zmieniamy znak, czyli minus xy kwadrat tu się zrobi i jeszcze minus y kwadrat i to ma być większe równe 0. No dobrze, szukamy chyba wzorów skróconego mnożenia jak zazwyczaj. Tak sobie spójrzmy, mamy tutaj 7 składników. To trochę tak nieparzyście bym powiedział, tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No to na pewno coś by tu trzeba było jakoś podziałać. Kwadratów za bardzo nie widzę, bo tu mamy, no tak, teoretycznie to by można złączyć do minus x minus y kwadrat, do tego wzoru skróconego mnożenia, czyli do kwadratu różnicy. Tylko przed tym nawiasem byłby minus. A my nie chcemy tutaj mieć ujemnych składników po lewej stronie, no bo mamy udowodnić, że wszystko ma być większe równe 0. To raczej tak bym tego nie robił. Dobra, ja bym najpierw rozbił to 2xy. Czyli dodać xy, dodać xy. Tak bym tutaj to zrobił, zaraz pomyślimy co dalej. No dobra, mamy teraz już 8 składników, więc jest parzyście, więc teoretycznie dobrze by było tutaj jakoś to pogrupować i jakieś wzory skróconego mnożenia może zrobić. No tak jak myślę, tak jak myślę. No tak, wzory, no mamy tutaj te trzecie potęgi. Trzecie potęgi by tak sugerowały, że może coś ze wzorem skróconego mnożenia trzeciego stopnia. Ja bym spróbował to rozpisać na te dwa nawiasy, tak jak macie w karcie wzorów. Ewentualnie, jeżeli chcecie się nauczyć na pamięć wzorów skróconego mnożenia trzeciego stopnia, to tu trzymajcie link do mojego <laughs> wcześniejszego materiału.
No bo tu już widzę jakoś, tak powiem wam szczerze, gdzieś tak coś dzwoni w jakimś kościele, że może być dobrze. To ja bym to rozpisał, czyli ja bym rozpisał to jako nawias x plus y. No i w drugim nawiasie jest prawie wzór skróconego mnożenia, tylko tu musi być minus i bez tej dwójki, tak? O, i mamy rozpisany, jakby te nasze elementy mamy rozpisane. No dobra, dobra, dobra. I teraz zauważcie tak. Pojawił się nam ten nawias x kwadrat minus xy plus y kwadrat. Czy bylibyśmy w stanie z reszty tutaj tych wszystkich składników jakieś może trzy połączyć w taki sposób, żeby dostać też ten sam nawias? Jest x kwadrat minus xy dodać y kwadrat. Dobra. Czyli na przykład, no tu jest niby, może tak, jak ja bym proponował to połączyć tak, tu mamy xy, no to jest jakby to tylko z minusem, czyli można by minusa wyciągnąć przed nawias. Teraz x kwadrat to my musimy mieć minus x kwadrat, tak się składa, że mamy tutaj, a ponieważ to jest y kwadrat, to powinniśmy mieć minus y kwadrat, o i mamy go tutaj. Dobra, to z tych czerwonych, można powiedzieć, składników wyciągnąłbym po prostu minusa przed nawias, czyli w nawiasie będzie, no i to będzie to samo, bo będzie x kwadrat minus xy, dodać y kwadrat. No i teraz chwila prawdy, co nam tu zostało? Zostały nam do ogarnięcia to, to i to. Dobra, wyciągnijmy z tego, co się da przed nawias. Xy, x kwadrat, y, xy kwadrat. No to można by było wyciągnąć xy albo minus xy. Ja bym chyba minus xy tu wyciągnął, bo mamy dwa minusy. Niestety w tym nawiasie już na tą chwilę widzę, że to nie będzie to samo, ale zobaczmy. No tak, to może jakoś tak po kolei xy to najpierw stąd wyciągnę, minus xy to zostanie sam x. Później stąd wyciągnę minus xy. Nie, to może na koniec sobie zostawimy. Może z tego wyciągniemy xy, to zostanie minus y, ok. Dodać y, no bo minus xy wyciągamy. I z plus xy minus xy to będzie minus, aha, okej, dobra. Chyba coś z tego będzie. Dlaczego? No bo ten nawias to jest ten nawias z założenia, czyli my wiemy, że to jest na pewno większe równe 0, więc wygląda obiecująco. To ma być większe równe 0. Dobra, zobaczmy, co my tu możemy teraz zrobić. Możemy na pewno z dwóch tych naszych pierwszych składników, no wyciągnąć sobie przed nawias ten nawias, no bo on się powtarza, no tak po to to robiliśmy. Dobra, to to zróbmy, czyli będzie tak. X kwadrat minus xy, dodać y kwadrat, a w tym nawiasie, który nam tu zostanie, to będzie co? Z pierwszego zostanie x plus y, a z drugiego <laughs> minus 1. Dobra, okej. No to chyba już wszyscy widzą, co tu się wydarzyło. Nie wiem, to na pewno nie jest jedyny sposób na rozwiązanie tego dowodu, natomiast no dajcie znać w komentarzu, jeżeli mieliście jakiś inny pomysł na to, nie? No bo co się okazuje? Okazuje się, że ten nawias się tu powtarza wśród tych dwóch składników, czyli wśród tu i tu. No to trzeba go wyciągnąć przed nawias znowu, czyli x plus y wyciągamy oczywiście minus 1 przed nawias, a w tym nawiasie nam zostanie tak, x kwadrat minus xy dodać y kwadrat to jest stąd, a stąd zostanie nam po prostu minus x, <laughs> ok, i się utworzył wzór skróconego mnożenia, tak? Dobra, czyli mamy tak, x plus y minus 1 razy, no i tu będzie minus xy minus xy to jest minus 2xy, czyli można to zwinąć do wzoru skróconego mnożenia x minus y do kwadratu. No i co? Jest zrobione? No jest zrobione, widzę, bo ten nawias jest większy, równy 0, no z założenia, bo przecież tu mamy to napisane w tym miejscu, tu, nie? A natomiast ten nawias jest większy, równy 0, no bo to jest kwadrat, tak? Kwadrat. No to tutaj na koniec byśmy napisali, że iloczyn dwóch liczb nieujemnych jest zawsze nieujemny. Co kończy dowód. No takie bym powiedział, no myślę, że tu tak, no, na pewno istnieją inne sposoby, także naprawdę jestem ciekawy, czy dało się to może trochę łatwiej rozwiązać. Ja rozwiązuję te zadania tak na bieżąco, więc no ciężko powiedzieć, pewnie są jakieś optymalniejsze sposoby, żeby to rozwiązać, natomiast śmiało piszcie w komentarzu. Kolejne zadanie.